Od zeszłego roku realizujemy Wrocławską Akademię Lokalnych Liderów. Jest to innowacyjny projekt, ponieważ na 12 osiedlach we Wrocławiu grupy aktywnych mieszkańców i mieszkanek przechodzą przez proces projektowy z zakresu projektowania usług społecznych i realizują swój własny projekt, na który otrzymują grant w wysokości 4000 zł. Teraz jesteśmy na finiszu tego projektu i już widzimy efekty tych działań i to, co jest, myślę, że bardzo pozytywne i taką wartością dodaną, że stworzyły się grupy ambasadorów i ambasadorek, które dalej kontynuują i realizują swoje projekty. Dużą wartością jest również to, że te grupy są bardzo różnorodne, składają się i z młodzieży, i osób w wieku senioralnym, co myślę, że też jest istotne, ponieważ seniorzy, żyjąc na tych osiedlach przez wiele lat, wnoszą bardzo dużo, dostrzegają pewne problemy i wyzwania, z którymi borykają się osiedla. Teraz uczestniczę w warsztacie, w którym możemy się też dzielić naszymi doświadczeniami, szukać inspiracji i spotykamy się z grupami osób z całej Polski, które reprezentują stowarzyszenia i fundacje działające na rzecz osób w wieku senioralnym. Myślę, że takie warsztaty dają nam przestrzeń i też sprawiają, że otrzymujemy dodatkową energię do działania.
Działamy w Łodzi od 5 lat, świadcząc bezpłatną usługę opieki wytchnieniowej. W programie Aktywni Obywatele mieliśmy ogromną przyjemność realizować projekt O nas z nami. Objęliśmy wsparciem opieki wytchnieniowej 46 rodzin ogólnie z Łodzi, z czego z projektu ponad 4200 godzin opieki przez 2 lata. Projekt był skierowany do opiekunów osób z niepełnosprawnościami. W większości były to samotne mamy, seniorki pomiędzy 60 a 80 rokiem życia, opiekujące się od mniej więcej 40 lat swoimi dorosłymi dziećmi z niepełnosprawnościami. Najczęściej były to dorosłe osoby z dziecięcym porażeniem mózgowym. Mamy bardzo wiele przykładów mam, które są niezwykle zadowolone z tego, że mogliśmy taki projekt zrealizować i mogliśmy im pomóc w najprostszy z możliwych sposobów, dla nas najprostszy, dla nich niezwykle cenny, czyli dając im czas na to, żeby mogły pomyśleć choć przez chwilę o sobie, pójść do lekarza, spotkać się z dawno niewidzianymi znajomymi, albo chociażby mieć ten czas na to, żeby spędzić go w samotności i w ciszy.
Związek Centralny Dzieła Kolpinga w Polsce od ponad 30 lat włącza się w działania na rzecz osób wykluczonych, zagrożonych wykluczeniem społecznym, w tym w szczególności osób z niepełnosprawnościami, osób bezrobotnych, a także osób starszych. Dzięki dofinansowaniu uzyskanemu z programu Aktywni Obywatele Fundusz Krajowy, nasze działania mogą mieć charakter różnorodny oraz kompleksowy. W ramach naszego projektu SOS dla seniora udało nam się wytworzyć 5 inkubatorów międzypokoleniowego wolontariatu, a także wzmocnić więzi międzypokoleniowe pomiędzy wolontariuszami a osobami starszymi i przeprowadzić szereg szkoleń dla opiekunów osób zależnych. W ramach działań prowadziliśmy warsztaty kulinarne, warsztaty rękodzielnicze, ale także indywidualne spotkania dla opiekunów osób zależnych. Prowadzone działania miały na celu przeciwdziałanie wykluczeniu społecznemu seniorów, wzmocnienie więzi pomiędzy wolontariuszami, osobami młodymi, a seniorami, czyli uczestnikami projektu, oraz uzyskanie głosu przez opiekunów osób zależnych, tak by problematyka tej grupy społecznej została usłyszana i zrozumiana.
Dzięki współpracy z aktywnymi obywatelami moja organizacja miała możliwość przeprowadzić projekt Dom Sąsiedzki z ogrodem na poznańskim Dębcu. Dębiec jest to miejsce pełne kontrastów, ale też pełne potencjału i bardzo ciekawych historii ludzi związanych z tym rejonem Poznania od pokoleń. Dlatego zdecydowałyśmy się tam stworzyć dom sąsiedzki, czyli miejsce spotkań, budowania relacji, odbudowywania więzi sąsiedzkich i na tym właśnie skupiał się nasz projekt. Organizowaliśmy spotkania, warsztaty, pikniki rodzinne, wszystko to, co wokół spotkania z drugim człowiekiem może pomóc budować społeczność lokalną. Bardzo się cieszę, że miałam okazję współpracować z aktywnymi obywatelami, ponieważ pokazali nam, że współpraca z grantodawcami może być przyjemna i owocna.